Witam wszystkich serdecznie. Krzysztof Paszkowski z tej strony. Ukończyłem wyzwanie 90 dni i chciałem się z Wami podzielić moimi doświadczeniami. Bardzo cieszę się przede wszystkim, że w ogóle podjąłem decyzję, aby wziąć udział w tym wyzwaniu. To wyzwanie czym było dla mnie? To jest taką esencją wyciągniętą z bardzo wielu szkoleń rozwojowych, motywacyjnych, jak również wiedzą z książek. Po przeczytaniu jakiejś książki rozwojowej bardzo często ta wiedza z nas szybko uchodzi, ulatnia się. Tutaj natomiast musimy to poprzeć wszystko ćwiczeniami, które zmuszają nas poniekąd do myślenia, a gdy myślimy bardziej, utwierdza się to w naszej świadomości. Co dało mi to wyzwanie? Na pewno jestem człowiekiem bardziej zorganizowanym. Potrafię zaplanować swój czas, swój dzień, swoje życie. Potrafię ustalić cele krótko- i długoterminowe. Jestem w biznesie od wielu lat i prowadzę różnych biznesów, miałem kilka. Natomiast tutaj otrzymałem wiedzę, jak bardziej to wszystko zorganizować w czasie, ponieważ czas wszyscy mamy limitowany, każdy ma tylko 24 godziny. Również potrafię teraz zagospodarować bardziej swoimi pieniędzmi. Często w biznesie rzucałem się na jakiś biznes, wkładałem w to wszystko pieniądze, wszystko stawiałem na szali, albo się uda, albo nie. Natomiast tutaj Krzysztof i Janek pokazali mi, że no nie do końca trzeba tak robić. Trzeba mieć zawsze zabezpieczenie i trzeba zawsze odkładać, technika 6 wiaderek, do 6 różnych miejsc pieniądze, które później zabezpieczą nam przyszłość. No dziękuję bardzo Janku, dziękuję Krzyśku za to, że mogłem uczestniczyć w tym wyzwaniu i no cóż, miejcie wszyscy dzisiaj wspaniały dzień.